Siemka wszystkim, z tej strony oczywiście Cabanek, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o darmowym karnecie bojowym na sezon ósmy w Fortnite. Ale jeszcze przed odcinkiem chciałbym wam powiedzieć, że wraz z innymi youtuberami przygotowaliśmy dla was konkurs o łącznej wartości dwieście złotych PaySafeCard. U każdego youtubera będziecie mieli szansę wygrania dwudziestu P S C, także szansa na wygraną jest naprawdę duża. Żeby wygrać, musicie zasubskrybować wszystkie kanały, do których linka znajdziecie w opisie, także serdecznie was tam zapraszam. Musicie zostawić również łapeczkę w górę pod filmami konkursowymi, no i napisać jakiś dowolny komentarz, abyśmy mieli jak was wylosować. Aczkolwiek w moim przypadku hasło konkursowe będzie podczas trwania tego odcinka, także oglądajcie do końca. Okej, a więc już bez dłuższego przedłużania lecimy z materiałem. W dzisiejszym filmie opowiem wam o sposobie, dzięki któremu będziecie mogli dużo taniej zakupić karnet bojowy na nowy sezon. A mianowicie sposób ten polega na zakupieniu ekipy Fortnite przed czasem, kiedy rozpocznie się nowy sezon ósmy. Niestety musimy zakupić tą ekipę, aczkolwiek ten sposób jest dużo bardziej opłacalny niż kupienie samego karnetu bojowego za fałdolce. Można powiedzieć, że oszczędzamy na tym ponad dwa razy. Jak wiecie, w comiesięcznej ekipie Fortnite dostajemy specjalnego skina oraz fałdolce, a dodatkowo karnet bojowy. Subskrypcja ekipy trwa aż trzydzieści dni, więc jeśli chcemy otrzymać karnet bojowy w nowym sezonie, musimy zakupić ją przed początkiem nowego sezonu, który startuje już dwunastego września. Najlepiej zakupić ją pod koniec sierpnia. Wtedy otrzymamy karnet bojowy na obecny sezon oraz na sezon ósmy, a dodatkowo dostaniemy jeszcze skiny za subskrypcję ekipy, więc jest to dobra porada dla osób, które nie zakupiły jeszcze karnetu bojowego, bo mogą otrzymać jeden karnet na nowy sezon praktycznie za darmo. Hasło do wygrania dzisiejszego konkursu spod mojego filmu to karnet. Okej, a więc w tym filmie to byłoby na tyle. Ja już będę powoli leciał, bierzcie udział w konkursie. Siema!
Ja to tak czuję, yeah, yeah. Nie patrzę w tył, kiedy idę na szczyt. Ja to tak czuję, yeah, yeah. Nie mów mi dziś, jak powinienem żyć. Ja to czuję jak
Ej, ja to tak czuję, choć nie lubię dram. Dawni przyjaciele.